Bardzo często niektóre modele zegarków nazywamy pilotami. Ale co to w ogóle oznacza i w końcu co sprawia, że niektóre zegarki pilotami są, a inne już nie? O tym będzie dzisiejszy odcinek TikTalk. Zaczynajmy! Dzień dobry, ja nazywam się Krzysiek Humeniuk i witam Was w kolejnym odcinku TikTalk, czyli pierwszego programu o zegarkach na polskim YouTubie. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy i chcecie wiedzieć o zegarkach jeszcze więcej, już teraz kliknijcie w przycisk subskrybuj, żeby nie przegapić żadnego nowego odcinka. Zegarki dla pilotów, awiatory, fliegery, zegarki lotnicze. Wielu nazw używa się do opisywania zegarków, które są z nami od dziesięcioleci i chociaż pierwotnie służyły jako utylitarne narzędzia pomiarowe, dzisiaj są raczej stylowym dodatkiem o ponadczasowym designie. Historia, jaka kryje się za powstaniem zegarków lotniczych, nie jest przesadnie zawiła i skomplikowana i przejdziemy do niej za moment, ale jej odkrycie pozwoli nam zrozumieć, dlaczego niektóre zegarki od razu klasyfikowane są jako zegarki dla pilotów, a nad innymi musimy nieco pogłówkować. Dzisiaj zabieram Was do świata zegarków, które zdecydowanie lepiej niż na lądzie czują się w przestworzach. Ale zanim zapniemy pasy i wystartujemy, poznajcie partnera dzisiejszego odcinka. Partnerem dzisiejszego odcinka jest japońska marka Lorus, która od lat osiemdziesiątych produkuje jakościowe zegarki w atrakcyjnej cenie. Nie inaczej jest w przypadku najnowszych modeli, które do końca maja możecie oglądać na billboardach w całej Polsce, między innymi w Kielcach, Warszawie, Łodzi, Białymstoku czy Katowicach. Męskie nowości Lorusa reprezentuje sportowy chronograf, który dołącza do grona pozostałych zegarków z tej linii, tym razem w złotym wykończeniu. Zegarek napędza kwarcowy mechanizm z chronografem i datownikiem, producent zapewnia wodoszczelność na poziomie dziesięciu barów, a przykuwający uwagę, ale jednocześnie całkiem klasyczny design zdecydowanie robi wrażenie. Dla pań marka Lorus przygotowała coś równie ponadczasowego. Niewielki, za to bardzo elegancki czasomierz w złotym wykończeniu, wchodzący w skład linii, której zegarki wyposażone są w wytrzymałe na zarysowania szafirowe szkiełko. Wewnątrz stalowej koperty pracuje precyzyjny mechanizm kwarcowy, a praktycznym dodatkiem jest tutaj komplikacja datownika. Oczywiście w portfolio marki znajdziecie mnóstwo przeróżnych zegarków, dlatego już teraz zachęcam Was do odwiedzenia zakładki Lorus na stronie timetrend kropka p l. Link znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu, tak samo jak odnośniki do zegarków z najnowszej kolekcji. W tym miejscu dziękuję marce Lorus za bycie partnerem tego odcinka, a my tymczasem zaczynajmy! Poszukiwania pierwszych zegarków dla pilotów najrozsądniej jest rozpocząć w momencie narodzin lotnictwa i czasów, w których wielu śmiałków ryzykowało swoje życie po to, żeby wznieść się w powietrze i tym samym posiąść tajemną sztukę latania. Jednym z nich był Alberto Santos Dumont, brazylijsko-francuski pionier lotnictwa, który w tysiąc dziewięćset szóstym roku Samolotem własnej konstrukcji przeleciał dystans sześćdziesięciu metrów, zdobywając tym samym nagrodę za najdłuższy lot i zapisując się na kartach historii jako jeden z najważniejszych i pierwszych pilotów w dziejach świata. Ale latanie na prototypowych maszynach, które nie były wyposażone w zasadzie w żadne urządzenia pomiarowe, przysparzało Santosowi wielu problemów, o których opowiedział swojemu przyjacielowi, producentowi zegarków, Louisowi Cartier. Alberto narzekał na to, że wyciąganie i obsługa zegarka kieszonkowego podczas lotu są właściwie niemożliwe, ponieważ obie ręce muszą spoczywać wówczas na sterach samolotu. Na szczęście Cartier nie musiał zbyt długo czekać na przypływ kreatywności, ponieważ wpadł na pomysł, żeby pójść śladem kobiecej biżuterii i nowy zegarek Santosa zamocować na jego nadgarstku. Zegarek Cartiera stał się niezwykle popularnym narzędziem, które budziło zainteresowanie publiki, tym bardziej, że zegarki naręczne stały się powszechnie znane dopiero kilkanaście lat później, bo początek dwudziestego wieku zdecydowanie należał jeszcze do zegarków kieszonkowych. Ludzie pytali, co na nadgarstku ma Santos Dumont, co to za dziwne urządzenie, a odpowiedź była banalnie prosta, był to zegarek Cartiera na skórzanym pasku. Można zatem bez zawahania stwierdzić, że zegarki dla pilotów, podobnie zresztą jak divery, powstały dlatego, że wymagała tego konkretna sytuacja. Miały służyć pilotom jako wygodne i bardzo łatwo dostępne z poziomu nadgarstka urządzenia pomiarowe podczas odbywanych lotów. I chociaż Cartier Santos jest uważany za pierwszy zegarek lotniczy, to czasomierz nie przypominał wyglądem żadnego z pilotów, które współcześnie kojarzą nam się z tym terminem. Wyglądał raczej jak elegancki zegarek w prostokątnej kopercie i w zasadzie do dziś cała kolekcja Santos przypomina pierwowzór z początku dwudziestego wieku. Ale jednym z pierwszych, o ile nie pierwszym, zegarkiem, który rzeczywiście posiadał D N A wspólne dla wszystkich kolejnych zegarków dla pilotów, był Zenith Special. Czasomierz specjalny z wielu powodów, ale przede wszystkim dlatego, że używał go Louis Blériot, pierwszy człowiek, który przeleciał nad kanałem La Manche w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku. Zegarek Zenita oferował całkiem sporo, bo posiadał świecące w ciemności wskazówki oraz inne elementy tarczy, duże i czytelne indeksy godzinowe, a także sporej wielkości koronkę, którą można było obsługiwać w rękawicach. Wszystkie te cechy stały się niezbędne w kolejnych zegarkach lotniczych, ale nazwy pilot w odniesieniu do czasomierzy oficjalnie może używać wyłącznie Zenit, ponieważ firma zastrzegła prawa do tego słowa już na początku dwudziestego wieku. Późniejsze zegarki dla pilotów były w zasadzie ewolucją tego, co zaprezentował Cartier i Zenit, ale prawdziwa historia legendarnych pilotów zaczęła się w zasadzie dopiero wtedy, kiedy armie brytyjska, francuska, włoska oraz niemiecka opracowały własne wymagania, bardzo szczegółowe swoją drogą, dotyczące produkcji zegarków według ściśle wyznaczonych kryteriów.
Chociaż zegarki lotnicze są z nami od dziesięcioleci, to nadal wielu z nas ma wątpliwości, który zegarek można nazwać pilotem, a który nie. Niektórzy ograniczają swoją wiedzę wyłącznie do niemieckich pilotów z czasów drugiej wojny światowej, inni poszukują odpowiedzi na przykład w opisach producentów. A odpowiedź w zasadzie jest banalnie prosta i wynika bezpośrednio z nazwy, bo zegarek typu pilot jest to zegarek noszony przez pilotów. Noszony nie dlatego, żeby ładnie wyglądał, ale przede wszystkim dlatego, że jego podstawową rolą jest spełnienie wszystkich wymagań pilotów podczas lotu. Zegarki dla pilotów mają być maksymalnie funkcjonalne, czytelne, trwałe, precyzyjne i pomagać w bezproblemowym nawigowaniu maszyną latającą. Oczywiście żaden współczesny pilot nie będzie polegał wyłącznie na wskazaniach swojego zegarka, bo bezpieczne lotnictwo dwudziestego pierwszego wieku dysponuje o wiele bardziej precyzyjnymi urządzeniami pomiarowymi, ale takie jest D N A tych czasomierzy. Przez dekady producenci zegarków lotniczych wyposażali swoje urządzenia w funkcje dostosowane do wymagań pilotów i moim zdaniem trudno jest rozmawiać o tego typu czasomierzach bez znajomości większości z nich. Przejdźmy zatem do kluczowych cech zegarków lotniczych w szczegółach. O tym, że zegarki dla pilotów były przede wszystkim narzędziami, była mowa już wcześniej. Teraz warto pochylić się nad elementami typowymi dla tego stylu, bo tak jak w przypadku diverów, tutaj także możemy wyróżnić kilka takich cech, które charakteryzują zegarki lotnicze. Kilka minut temu opisałem Wam pokrótce, jak wyglądały pierwsze zegarki dla pilotów. Cartier Santos i Zenith Special znacznie się od siebie różniły, bo różniła je też geneza powstania i cel, w którym zostały stworzone. Liczył się przede wszystkim wygodny odczyt wskazań zegarka podczas lotu. Pozostałe aspekty techniczne i projektowe zależały wyłącznie od producentów i to oni decydowali, jak będą wyglądały ich zegarki oraz jakie będą pełniły funkcje. O cechach charakterystycznych zegarków dla pilotów zadecydowały jednak dopiero czasy, kiedy zegarki lotnicze były zamawiane w bardzo dużych ilościach przez siły zbrojne. Chyba najbardziej charakterystycznymi i będącymi kwintesencją tego stylu były produkowane na zlecenie niemieckiego Luftwaffe fliegery typu A i B, zegarki realnie służące jako elementy wyposażenia samolotu i przyrządy nawigacyjne. Specyfikacje wojska były bardzo szczegółowe i zamówienia obsługiwało jednocześnie wiele marek. Zegarki niemieckich pilotów musiały być wystarczająco duże, aby można było odczytać ich wskazania podczas lotu. Ich koperty miały aż pięćdziesiąt pięć milimetrów średnicy. Ze względu na czytelność czarne matowe tarcze kontrastowały z jasnymi arabskimi indeksami pomalowanymi radioaktywnym luminoforem. Obsługa zegarków również miała być tak prosta, jak to tylko możliwe, aby uniknąć jakichkolwiek błędów, a mechanizm miał być odporny na działanie pól magnetycznych, wstrząsy, a także wilgoć, zmiany temperatury czy kurz.
Zegarki lotnicze to stosunkowo minimalistyczne, ale jednocześnie pełne symboli czasomierze. Jednym z takich tajemniczych elementów jest indeks na godzinie dwunastej. Równoboczny pionowy trójkąt z dwiema kropkami po obu stronach, charakterystyczny szczególnie dla niemieckich fliegerów. Do czego on właściwie służy? Jedną z najbardziej istotnych cech pilotów jest ich wysoka czytelność, a wspomniany trójkąt pozwalał pilotowi natychmiast ustalić wskazanie godziny dwunastej w odniesieniu do pionowej orientacji tarczy, a tym samym odczytać czas na pierwszy rzut oka zarówno w ciągu dnia, jak i nocy. Bo zegarki były czytelne również w kompletnych ciemnościach dzięki zastosowaniu promieniotwórczej, niestety, farby radowej. Poza charakterystycznym trójkątem na godzinie dwunastej, klasyczne piloty znane są również ze swojej bardzo dużej koronki. Jej rozmiar oczywiście nie był wymysłem szalonych designerów, tylko wynikał bezpośrednio ze względów praktycznych. Kokpity samolotów często w ogóle nie były ogrzewane, dlatego aby zapobiec odmrożeniu rąk, piloci byli wyposażeni w grube, ocieplane rękawice. Duża koronka w kształcie przypominającym diament lub cebulę była więc kluczowym elementem zegarków lotniczych, ponieważ pozwalała na komfortową obsługę czasomierzy. Wspominałem już o tym, że zegarki lotnicze były niejako przedłużeniem kokpitu samolotu. Między innymi dlatego zegarki były mocowane bezpośrednio na rękawie, na kombinezonie lotnika, po to, żeby zegarek był łatwo dostępny i przede wszystkim bardzo dobrze widoczny. Dlatego też kultowe i nadal widoczne na przykład w ramach pilotów I W C są długie paski z nitami, które pozwalały na noszenie zegarka bezpośrednio na kombinezonie lotniczym. Zastosowanie nitów również nie było dziełem przypadków, ponieważ koperty zegarków lotniczych posiadały na stałe zamontowane teleskopy. Istotne więc było wzmocnienie tych pasków właśnie za pomocą nitów przed na przykład przypadkowym zerwaniem. Nie jest tajemnicą, że zegarki mechaniczne są zagrożone namagnesowaniem, a trudno o znalezienie na pokładzie samolotu miejsca bardziej narażonego na działanie pól magnetycznych od kokpitu. Żeby się przed tym bronić i zapewnić niezawodność pomiarów, zegarki dla pilotów były wyposażone w ferromagnetyczną wkładkę do koperty otaczającą mechanizm i chroniącą go przed polami magnetycznymi. Wkładka była wykonana zazwyczaj z miękkiego żelaza, podobnie jak tarcza i dekiel, i razem tworzyły klatkę Faradaya wokół mechanizmu. Oczywiście zagrożenie namagnesowaniem zegarka mechanicznego występuje również obecnie, ale współczesne zegarki dla pilotów produkuje się z wykorzystaniem antymagnetycznych materiałów. Tym samym zegarki lotnicze są dużo bardziej odporne na działanie pól magnetycznych bez potrzeby wykorzystywania ciężkich, żelaznych pierścieni, które umieszczało się niegdyś w kopertach takich zegarków. Zegarki lotnicze to nie tylko narzędzia dla niemieckiej armii, proste, trzywskazówkowe czasomierze, ale również dużo bardziej wszechstronne urządzenia, o wiele bardziej skomplikowane i wyposażone w różnego rodzaju komplikacje. Jedną z nich jest chronograf z funkcją flyback, który pozwala na pomiar wielu odcinków czasu bez potrzeby zatrzymywania i resetowania stopera. W zwykłych mechanizmach z chronografem operacja taka wymagałaby przynajmniej trzech kliknięć. Najpierw trzeba zatrzymać chronograf, następnie wyzerować wskazówki wskazówki i na koniec ponownie uruchomić stoper, aby odmierzyć czas kolejnej sekwencji. W mechanizmie z funkcją flyback nowy pomiar startuje automatycznie po wciśnięciu jednego przycisku. Użycie takiej komplikacji w zegarku lotniczym znacząco skróciło czas operacji potrzebny do pomiaru kolejnych odcinków lotu. Zawód pilota nie jest związany wyłącznie z wojskiem, bo przecież istnieje coś takiego jak lotnictwo cywilne i tutaj także funkcjonalne zegarki mają swoje zastosowanie. Jedną z takich funkcji jest całkiem dobrze znana komplikacja G M T, czyli wskazanie wielu stref czasowych, znane chociażby z takich klasyków jak Rolex G M T Master, który wcale nie był pierwszym zegarkiem pozwalającym na śledzenie kilku stref czasowych. Ponieważ za pioniera zegarków G M T uznaje się zegarek Glycine Airman z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku, w którym ta funkcja pojawiła się jako pierwsza przed G M T Masterem, ale była rozwiązana inaczej niż w późniejszym zegarku Rolexa, bo nie bezpośrednio poprzez komplikację mechanizmu. Znana już dobrze dodatkowa wskazówka G M T pojawiła się dopiero w Rolexie rok później i znacząco przyczyniła się do popularyzacji takiego rozwiązania nie tylko wśród pilotów, ale także osób, które bardzo często podróżowały i uznały tę funkcję za niezwykle przydatną. Bycie pilotem wiązało się nie tylko z samym lataniem, ale także z wykonywaniem bardzo często skomplikowanych, trudnych obliczeń matematycznych, od których naprawdę wiele mogło zależeć. Dlatego też za sprawą marki Breitling w zegarkach lotniczych zaczęły pojawiać się suwaki logarytmiczne, czyli tłumacząc na zrozumiały język, mechaniczne kalkulatory dla pilotów pozwalające na dokonywanie takich obliczeń jak na przykład odległość, zużycie paliwa, prędkość albo konwersja jednostek. Dzisiaj piloci na szczęście mogą polegać na urządzeniach dużo bardziej skomplikowanych, które zazwyczaj wykonują te obliczenia za nich, ale funkcja ta nadal jest ceniona przez entuzjastów historii zegarmistrzostwa i w niektórych sytuacjach może okazać się przydatna, o ile nauczymy się z niej korzystać. Temat zegarków lotniczych to bardzo złożone i wielowątkowe zagadnienie, pełne niesamowitych szczegółów, historii oraz ewolucji zegarków tak zwanych pilotów, od instrumentów pomiarowych w kokpitach samolotów, aż po element współczesnego stylu. Takie zegarki jak I W C Big Pilot, Rolex G M T Master, cała gama Fliegerów czy chociażby Navitimer Breitlinga, wszystkie te czasomierze to dowody na to, jak znacząca była rola zegarków dla pilotów we wczesnych dniach lotnictwa w oddziałach powietrznych armii na całym świecie, a także w niekończącym się dążeniu ludzkości do osiągania rzeczy wielkich. Dzisiaj zegarki dla pilotów zabierają nas z powrotem do fascynujących lat przeszłości i chwil, w których wzniesienie się w powietrze człowieka oznaczało coś wręcz niemożliwego. Pozornie małe urządzenia mechaniczne mogą połączyć nas z ikonami takimi jak Santos Dumont, który poszukiwał praktyczniejszego zamiennika dla zegarka kieszonkowego, ale też przywołać nieco bardziej przerażające momenty w historii, takie jak ciemności czasu wojny i zegarków, wykorzystywanych przez niemieckich pilotów. Między innymi właśnie takie elementy sprawiają, że zegarki lotnicze tak bardzo nas interesują i absolutnie nie tracą na popularności. O konkretnych producentach i modelach zegarków lotniczych w różnych przedziałach cenowych będziemy mówili w kolejnych odcinkach TikTalk, dlatego już teraz dołączcie do grona subskrybentów, żeby nie przegapić tamtego odcinka, a tymczasem bardzo dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Jeśli ten odcinek Wam się spodobał i doceniacie moją pracę, już teraz możecie skorzystać z opcji podziękuj i dołożyć swoją cegiełkę do rozwoju TikTalk. Z góry bardzo dziękuję.